Macie chore systemy, są całe, jak taka falanga, ta gorliwa teraz do mojej pustelni przyjdzie na rekolekcję, to jest dzień opanowania nienawiści. To pierwsze jest opanować nienawiść i powiedzieć: ludzie, to co robicie, to to wszystko służy złemu, to co z tego, że jesteś pobożną? Jak ty zioniesz nienawiścią i wszystko potopisz. I to jest, żeby zrozumieć to moje tu myślenie. I od razu zaznaczam moje stanowisko, co powiedziałem biskupowi Szkodoniowi. Bo intronizacja króla wypływa z serca, to przyznaję, jasno. Ale mówię, jeśli nie chcecie robić intronizacji króla tak, jak mówi Rosalia, a zrobicie, że chcecie robić intronizację serca i będzie prezydent, i wy będziecie, ja też z wami tam pójdę. Tylko trzeba ludziom wyosiedlić naukę papieską, a nie naukę paru upartych teologów, że jeśli mówimy o sercu, to mówimy o osobie, to jest to samo, no ale oni tego nie podkreślają i ciągle mówią, i to jest przemistrzowski zamęt. I za chwilę to później pokażę, bo on znalazł ten artykuł, gdzie jednego z współczesnych albo już zgubił. To jest. Pokażę myślenie polskich teologów współczesnych, jak oni kręcą i jakie, jakie mówiąc po góralsku, kindybały, kindybały piszą. W związku z po tym wykładzie, żeby ktoś znowu nie pomyślał, że przejmuje katastroficzny obraz, pokazuje świata i będzie płakać. Nie. Musimy przejąć ich taktykę. Nasze myślenie jest dnia na dziś. Dzisiaj wszyscy polscy politycy mają babską naturę. Bo babska natura ma swój charakter, ona jest cudowna. Każda normalna kobieta musi myśleć o dziś, bo to jest jej specyfika. Natomiast zdrowy chłop musi myśleć o jutrze, a u nas wszyscy myślą o dziś. Mamy same baby w rządzie. Dlatego też, jak było milenium w dwutysięcznym roku, to masoni w osiemdziesiątym pierwszym przygotowali już dwudziestoletni program na obchody milenium, jak wszystko robić. Więc ostatnio, żem ubiegł, ubiegliśmy ich, a koncepcja moja wyniknęła stąd, że w zeszłym roku podczas różańca na pustelni byli rodzice, gdzie krzyczę, mówię, ludzie, mom! Bo zmuszą ci ludzi, żeby odmawiali modlitwę Maksymiliana o Mario bez grzechu i za masonami poleconymi tobie. I wtedy sobie podczas różańca przerwałem modlitwę, mówię, ale nas skubani wymamotali. W Lizbonie przywieźli i mówią nam, przywieźliśmy Polsce zwycięstwo. A oni nam przynieśli ukrytą zdradę. Bo co zawarli w Lizbonie? W dwustu trzynastym będzie tak, jak Polska chce w głosowaniach unijnych, że mamy tyle samo głosów, co Niemcy. Bo akurat chodzi o te głosy, które pani, to jest bardzo proste. Później nam prezydent mówi, że będziemy mieli okres przejściowy. Raz będziemy mogli mieć portka, drugi raz bez portek.
A w dwieście siedemnastym będziemy mieli tak, jak chcą Niemcy, że będą Niemcy mieli osiem głosów, a my na przykład czterdzieści, połowę mniej. I Francja i Niemcy zbiorą się razem, Włosi, i narzucą nam styl myślenia ich. I powiedzą wam kapłani, od jutra nie ma w kościele mszy. Ksiądz Stasiu pójdzie mszę odprawiać, on przyjdzie zgodnie z prawem, z policją, aresztują księdza, rozumie ksiądz? I co my wymyślili? Co? To dzieło reaktywowałem dwa dni temu. Wielka nowenna uwolnienia świata dwa osiem dwa siedemnaście. dziewięć lat do przodu mamy. Będziemy mu deptać po piętach. Bo historia nam przychodzi z pomocą. W dwieście siedemnastym roku, moi drodzy, wypływa trzystulecie masonerii. Oni mają przygotowany cały program przejęcia władzy. Ale my ich uwiniemy. Bo nam w dwieście siedemnastym wypada trzystulecie koronacji obrazu Matki Bożej w Częstochowie. W dwieście siedemnastym wypływa nam stulecie objawień fatimskich. Dziś wam już puszczę w, e, e, nagraną, to, to znaczy promulgowanie tej nowenny. Jest już płyta do kupienia. Chrystus Król na stronie tytułowej. Matka Boża Częstochowska Fatimska. Napisane piękne daty, trzystulecie koronacji, stulecie Fatimy. Pod nogami Chrystusa Króla dwa znaki z dolara amerykańskiego. Piramida masońska z napisem Nowy porządek świata, Novum Ordo Seculorum. Po drugiej stronie sfinks masoński z dolara E pluribus unum, z wielości jedno. I dlatego nie mamy się czego bać. Wielka nowenna bardzo prosta. To dzięki waszym, waszym grupom modlitewnym, waszym ludziom, waszemu biskupowi mamy nowennę z imprimatur Chrystusa Króla. I by być członkiem Wielkiej Nowenny, trzeba raz do roku odmówić tę nowennę. Albo se w domu przez dziewięć dni, kto se chce. Drugi wariant, że chodzę przez dziewięć dni do kościoła. I kiedy wasz biskup podpisał nowennę i dostałem ją do rąk, przyszła mi wiadomość z Ameryki Południowej, Środkowej, z Karaibów, z Puerto Rico. Biskup Caguas z Puerto Rico potwierdził objawienia o Chrystusie Królu. I one są paralelne, bardzo zbieżne z naszymi polskimi. A tam Pan Jezus obiecuje, że jak to będzie nowennę odmawiał codziennie i chodził do komunii, to otrzyma jednego anioła do pomocy. Czyli drugi wariant, chodząc dziewięć dni do Komunii Świętej, odmawiając nowennę, złapie sobie po jednym aniel, aniele dla siebie. Czyli ile możemy w jednej nowennie zyskać aniołów? Dziewięć. Ktoś by zachorował, nie mógł być, minął mu dzień, to w domu odmówi, no to tyle, ile opuści komunii, no ma tyle aniołów. Bardzo prosty rachunek.
I, przez, i kto się z was decyduje na tą nowennę? Tu zostawiam kartkę w przerwie. Podchodzi, pisze mi imię, nazwisko, wiek, tylko miejscowość i się podpisze. Bo diabłu wszyscy podpisują cyrograf. My Panu Bogu też się piszemy. Kto będzie chciał kopię, bo mam tu kilkadziesiąt, dam każdemu. I wy teraz wy działacie w Polsce. Zbierze dane, przysyłać mi tylko do bazy na, na, moje, na mój adres. Albo księdzu Rysiowi, o, ksiądz Ryś jest szefem, do niego i zbieramy, ilu ludzi popiera to dzieło. Modlić się będziemy. Tego smoka potrafimy spokojnie rozrobić. Druga metoda obrony? Trzeba zacząć działać. Tam będziecie mieli przed wyjściem z sali mój stolik z moimi książkami, z kasetami o intronizacji. I to jest coś nieprawdopodobnego, jak to działa. To z rąk do rąk przechodzi. Najnowsze mam dwie, dwie kasety Ratujmy Polskę i Msza Święta ratunkiem dla świata. No i na dziś promocja, nie promocja, tylko jak się nazywa to, panie? Jest proklamowanie Wielkiej Nowenny. Tam jest kazanie przewodnie na hali Malinowej, było tysiąc ludzi. I dokonałem to na tle analizy listu do Filadelfian z Apokalipsy, rozdział trzy, siedem do trzynastu i historycznie pokazuje, że ten, ten fragment Apokalipsy dotyczy dziejów współczesnej Polski. I rozbieram zdanie po zdanie i nakładam to tylko na analizę historyczną. Apokalipsę możemy interpretować alegorycznie, czyli biblijnie, mistycznie, teologicznie i historycznie, więc zastosowałem tylko metodę historyczną. Na pewno mnie oskubią za to, ale jako historyk mogę pokazać takie myślenie, punkt po punkcie, że to psia zucha chyba pasuje do współczesności. Szósty list do Filadelfii. Do Filadelfii. To tyle mojego wprowadzenia do, do tego mojego tematu. Teraz pytania zaznaczam tylko z tematu historii. Jak będę pytał z inną zapisuję pytanie nie w temacie i nie odpowiadam lub odeślę do księdza, do księdza Stasia. Proszę o pytania. Ręka do góry i zadajemy pytania. Mamy na to dwadzieścia dwie minuty. Proszę, Magnus, pan jest.
Problematyka jest mi dość dobrze znana, chociażby z rekolekcji księdza profesora, czy też doktora, nie wiem jak tytułować, dostępnych na płytkach D V D, mam na myśli, na myśli Kutno, Piaseczno, również te z Wiednia, a także z materiałów wydawanych przez środowisko związane z, z ojcem, z ojcem Kiasztynem, który właśnie też w swoich publikacjach przedstawia pewne aspekty tutaj historyczne.
A związaną z intronizacją Chrystusa Króla. I chciałbym tutaj może moje pytanie skierować właśnie w stronę osoby ojca Kiersztyna. Faktem jest, że istniało, a być może w dalszym ciągu istnieje pewne nieformalne zbliżenie pomiędzy właśnie ojcem Kiersztynem a różnymi późniejszymi od niego promotorami właśnie idei intronizacji. Mam tutaj na myśli przede wszystkim właśnie ojca profesora, czy też doktora, nie wiem jak tytułować, czy obecnego tutaj księdza Kubasiaka, czy obecne, obecnego w czasie mszy świętej księdza Zązla, jeśli dobrze zauważyłem, którzy, prawda, spotyka, spotykali, spotykali się nieformalnie na przykład w Łodygowicach, co może potwierdzić pan, pan poseł Pięta, z ojcem Kiersztynem, czy na przykład sam ojciec profesor nadmieniał o kontaktach z ojcem Kiersztynem w rekolekcjach w Wiedniu. I w związku z tym mam pytanie takie. Te związki, jak powiedziałem, istniały, czy jeszcze dalej istnieją nieformalnie, ta, ta zbieżność. A dlaczego nie istnieje zbieżność formalna tutaj w tych działaniach na rzecz intronizacji?
Zaraz to wyjaśnię. No, drodzy Państwo, nie możemy nigdy pewnych rzeczy tworzyć bez Kościoła. To jest pierwsza rzecz. Druga, nigdy bez biskupa. To jest druga rzecz. Musimy wszystko czynić, żebyśmy mieli rację. Do pewnych dzieł trzeba pozyskać Kościół. To jest nieuniknione, bo on ma klucze. Istnieje zbieżność, bo byłem przez ojca Kiersztyna najęty do rekolekcji, jako najemnik, kaznodzieja. Trafiłem w moment, kiedy było w jego grupie przesilenie, rozdarcie wewnętrzne. Przez trzy miesiące trzymałem to wszystko w jedności, bo jestem i wiem, jestem przekonany, że ojciec Kiersztyn ma rację. Natomiast ma rację bez Kościoła i tu jest jego błąd. Ma rację bez Kościoła i tu jest jego błąd. Państwu tu wyjaśniam bardzo prosto, historycznie. Wystąpił z ojców, ja go za, do dziś bronię, byłem tajnym emisariuszem kardynała Dziwisza, żeby wrócił do, na, na łono Kościoła krakowskiego, bo biskupom udowodniłem, że on jest, jest kaplanem krakowskim. Bo tak prowadzili działalność prawną, że jest... I go kardynał Dziwisz prosił, żeby troszkę stonował, czy cokolwiek. Nie podjął tego osobiście, to prowadziłem rozmowy. Przed secesją chciałem mu znaleźć biskupa, by, by go miał, żeby się znalazł prawnie. I tego typu działanie może, nie że prowadzi, ale może prowadzić do rozbicia w Kościele. To jest bardzo niebezpieczne. Doświadczyłem tego w, w Mysłowicach, kiedy byłem najętym przez niego kaznodzieją i nagle mam bunt wikarych.
A się okazuje, że jego grupa mi rozdaje ulotki bez mojej wiedzy, które on wypromował i o, o niczym nie wiedziałem. Intronizacja króla tak, poświęcenie nie. Sercu. Ja mówię, księża, to ja to zrozumiałem, o co chodzi. I upominam go, księże, to jest jedno z ciągowań, uparty jak wół. Dołożył później tam jedną myśl, że poświęcenie tak, sercu, e, intronizacja serca nie. Więc pokazywałem pewne drogi. Kiedy był zamykany proces, kiedy zaatakowano księdza Kiersztyna publicznie w kaplicy biskupów, zabrałem głos księże kardynale, to nie jest prawda we wszystkim, co oni mówią. I, i formalnie jest kapłanem czystym. Jego msze to jest ważne, tu uspokajam od razu. Wystąpił od jezuitów, dokonał ekstraloktacji. Wszyscy kłamią, że go wyrzucili. Nieprawda, jest to działanie prawne w kościele. Dali mu zgodę wyjść od jezuitów, on popełnił błąd, bo nie znalazł pracodawcy. Nie chciał znaleźć pracodawcy, czyli biskupa lub innego przełożonego zakonnego. A prawo wtedy mówi, że taki ksiądz, który nie ma pra- pracodawcy, nie może mszy odprawiać, spowiadać. Jest zawieszony. Wybrał drogę i jest coś próżni. To jest logiczne, bo by się Kościół rozwalił. I ten kazus wyłapali jego ludzie w grupie i zaatakowali. I na, na podstawie tego kazusu działali słusznie, zgodnie z sumieniem. Natomiast ksiądz Kiersztyn po pięciu latach wystąpił do kurii z pismem. I to pismo widziałem. Nie wiem, czy to jest prawdziwe, ale widziałem. Pieczątka z aktem podawczym, wszystko, że jak dany ksiądz na jakiś... On o tym też nie wiedział, bo ja mu to znalazłem w prawie, żeby się mógł znaleźć w kościele, bo mi go szkoda, to jest cudowny człowiek. Trochę uparty, stworzył własną ścieżkę, no jest problem. I w prawie mu znaleźliśmy, że jeśli kapłan na danym terytorium mieszka pięć lat, a nie ma chlebodawcy i wystąpi do jakiegoś biskupa z pismem, by go przyjął do diecezji, a kuria nie odpowiada przez cztery miesiące na podstawie prawa, jest członkiem danej diecezji. Więc on jest w tej chwili kapłanem krakowskim, prawnie. I to mówię publicznie, to nie na rękę biskupom. No. On jest kapłanem diecezji krakowskiej i teraz musi słuchać biskupa Dziwisza. Natomiast stoję po stronie księdza kardynała Dziwisza. Jego mistrzostwo świata polegało przy zamknięciu procesu. No ja to, to, to jest dyplomata klasy światowej. Podziękował uroczyście Stowarzyszeniu Róży za to, co prowadzili. Nic nie było, za jakieś kasowanie i teraz przekazuje jezuitom. Zrobił to mistrzostwo. Schylam się przed nim. Bo ja powiedziałem ojcu Kiersztynowi, jeśli przetrwacie dzisiejszy proces zamknięcia, to jesteście w kościele usankcjonowani prawnie. Brakło im trzech, trzech minut. Przy działaniu kilkunastu, kilkunastu lat. Dlatego jestem za tą koncepcją y, Napisał książkę Ostatnia walka, teologicznie poprawna. Nie ma. Natomiast Kościół to jest struktura. Pierwsza jest instytucja, a później jest w cudzysłowie nawiedzony charyzmatyk. Rozumiecie? Nie, nie ma. Wszystkie te charyzmaty gdzie by chciała być pierwsza, więc dlatego jestem po stronie biskupów. Zrobili słusznie. Mnie też za to zaliszczała, też miałem upomnienie kanoniczne. Zakazali mi głosić o królu i tak dalej, ale im udowodniłem, że dokument wydali niezgodnie z prawem. <laughs> Jestem czysty. Nic nie zrobili. Nie posłuchałem. Żeby zrozumieć naturę Kościoła. W tym wszystkim punkcie pierwsze jest Bóg, bo to jest teokracja. Na ziemi Boga reprezentuje papież. Później jest prawo kanoniczne, które formalizuje życie między nami i zakłada podmioty głupoty was, wiernych, świeckich, kapłanów, bo my też i biskupów. No i teraz, kto się nie mieści w prawie, no jak po co mam go słuchać? Ja mam prawo. Może być na mnie przełożony zły, to jest jego problem wnętrza sumienia, ale nie mój, bo ja jestem czysty. I przeciwnik wykorzystuje cały czas, mówiąc, że jestem zawieszony i tak dalej. I mnie na konferencjach episkopa do mnie, ja jestem czysty, nie? Byłem u biskupa, powiedziałem mu, że to pismo jest niezgodne z prawem. Jest to nieprawda. Ani słowa mi nie powiedzieli. Przyznaj rację. Więc zaznaczam tyle do powiedzenia do tego punktu ojca Tadeusza. Dużo zrobił dla intronizacji. Jakby nie jego akcja w Sejmie, to wszystko. Byłem tam tego bardzo blisko. To były mistrz, mistrzowskie pociągnięcia. Ludzie, jak kiedyś na temat napiszę książkę, to, to wam będą głowy się wyrastały, jakieście panoramy oglądali. Ale tak, tak, się, tak się toczy historia. To tyle. Dziękuję. Następne pytanie, proszę.
Czcigodni kapłani, szanowni państwo. Ja nazywam się Stanisław Pięta, zajmuję się polityką. No, z wielką radością wysłuchałem słów księdza profesora. Mam takie pytanie, czy ksiądz profesor sobie zdaje sprawę z zagrożenia, z sił, na które się ksiądz porywa? To, co powiedział ksiądz o tym szatańskim dziele rewolucji francuskiej. Przecież dzisiaj nie słyszymy o, czy przynajmniej rzadko słyszymy o morderstwach na kapłanach, na księżach, na zakonnikach. Ale to też się zdarza, choćby w Kolumbii czy w Peru. O, czy w Indiach ostatnie dane. Ale siły wyrosłe z tego dzieła są dzisiaj tysiąckroć silniejsze. Wiem, co się dzieje w polityce, wiem, co się dzieje w szkole, wiem, co się dzieje w policji, w wojsku. To, to jest, to jest po prostu wszystko dramat. Ta nasza Polska to, to, to na włosku wisi. I No, nie wiem, co by się musiało stać, żeby nastąpiło jakieś odrodzenie religii rzymskokatolickiej i odrodzenie ducha patriotycznego. Jak to nie nastąpi, to nie wiem, co będzie z naszym państwem i narodem. To nie jest tak, że Polska jest dana raz na zawsze i będzie. Jak, jak popatrzymy na historię, to przecież tak naprawdę od trzystu lat to tylko przez czterdzieści my tu jako tako się sami rządzimy. Imperia są coraz mocniejsze, a, a my, no co my robimy? Dwa przykłady. Dzisiaj rozmawiamy o intronizacji. Jest minister w tym rządzie, która usunęła z listy lektur książkę Pamięć i tożsamość autorstwa nikogo innego jak Jana Pawła drugiego. Jest minister w tym rządzie, która w zeszłym roku urządziła fetę.
Panie pośle, ja tu skoczę, żebyśmy nie wchodzili tu, bo ja już tak dociąłem polityką. Odpowiadam pana pytanie, dobrze?
Dobrze.
Najpierw nie wolno nam tracić energii na ten wysiłek, co pan, co tam. My musimy stworzyć strukturę niezależną, to jest pierwsza rzecz. Co mamy robić? No mam tu nowennę, pan się wpisze, dzień dobry.
Nie tylko się wpiszę, ale jeszcze poproszę o jedną kartkę, żebym mógł sobie skserować i jakoś się do sprawy przyznać.
Nie mówię, że pan małej wiary, tylko nasze myślenie ma bardzo mało wiary i chce ono wyprzedzić Pana Jezusa. I to jest nasz błąd. Czy wiem, co mi grozi? Proszę pana, tu są moi ludzie, którzy otrzymywali teraz w ostatnich tygodniach telefony od rzekomej policji i przesłuchania przez telefony. Myśmy sprawdzali. Nie dojechałem do Alp, a moja przyjaciółka babcia miała już dwa telefony po polsku. Dali mi znak, że wiedzą, gdzie jestem. Nikt nie wiedział, gdzie jadę. Tak tylko dzielę się z panem, ale żeby się pan nie martwił. Za panem, a za mną stoi taki duży Michał, Archanioł. Anioł stróż. W każdej nowennie zyskujemy po kilku. Teraz przygotowując na to sympozjum, ja w Alpach z młodzieżą mówiłem też nowennę. Dziewięć kolejnych aniołów tu stoi. Proszę pana. Oni idą na nas z mieczem i w zbroi, a my idziemy z procą. Ale kule nosi Pan Bóg. I On nie chodzi te kule zabija, ale swoje pociski On wysyła. Musimy się przestać bać. To jest pierwsza rzecz. Cały pontyfikat papieża był: nie bójcie się.
Nie lękajcie się, to było tyle razy mówione. Wypłyń na głębie, zbierajcie słowa. Ci skubani teraz to wszystko neutralizują i rzucają inne hasło. Nie chcę już dociąć pozostałym, ale to są trzy hasła. Proszę pana, mam pierwszą audycję w Radio Maryja przed czterema laty. Ja panu coś powiem. O dwunastej mam telefon z Rzymu, po com tu przyjechał. W Krakowie cię zniszczą. A ja odpowiadam, już mnie tak zwalcowali, że już mnie więcej zniszczyć nie zniszczą. Natomiast jeśli chcą zabić, to mogą. I słyszę głos, w takim razie przyjeżdżam. A żeby się znaleźć w Radio Maryja, to jak Pan Bóg prowadzi, to opowiem wam coś ze science fiction. Dobrze Państwo, żeby zrozumieć i wy się ich przestańcie kalkulować, tam ona to nie dała tej książki. <laughs> To jest podskakiwanie, oni są już bezradni, my już przechodzimy do kontrofensywy, rozumiecie? Nasze wojska już wychodzą ze stepu, trzeba im to powiedzieć. A nie, że tam książka, nie tylko o tej książce mówi. Jestem ci w Kamesznicy, cztery lata temu. Wielkopostne rekolekcje. Lecę na spotkanie z dziećmi, bo jest komunia u góry, spowiedź u góry, a dziecka na dole rozwalają kościół. Rozumiecie, bo pomieszało się już prawie, to ksiądz Władziu jest, łapie mnie za rękę, bo tam lecę. Zaczekaj, zaczekaj, bo tu jest pan Polakiewicz i on z Radia Maria chce prosić o audycję. No to ja myk, on mi mówi, trzeciego maja, nie mam czasu, bo mam kazanie patriotyczne, to jedenastego maja, daj mi pan telefon, wszystko cyk. Odbyło się zjawisko. We wrześniu ktoś do mnie dzwoni, przedstawia się, jestem Polakiewiczem, Lech z Radia Maria, prowadzę audycję we wtorki. Niech mi ksiądz odpowie, gdzie my się spotkali i skąd ja mam w swoim kalendarzu napisane imię i nazwisko księdza i numer telefonu kontaktowego i że jest audycja jedenastego listopada. Ja mówię, no proszę pana, przecież my się widzieli w Kamesznicy. Pan był ubrany, taki dość, no, w sile wieku mężczyzna, takie myśliwskie miał, piękne spodnie, taka kamizeleczka. Ja patrzę w kalendarz, no tak, no trzeciego skreśliłem, ale jedenastego mam też napisane Polakiewicz, numer telefonu, zgadza się. Proszę księdza, ja nie byłem w tym roku w Kamesznicy. Ostatni raz byłem tam dziesięć lat temu. To ja mówię, ja w takim razie anioła widział, bo ja, tak ja, ja już tam rozmawiał z jakimś tam Polakiewiczem. I tak się zaczęła moja przygoda z Radio Maryja. Tu jest świadek ksiądz Władziu, on go też widział. Więc tylko odpowiadam na takie, nie, żebyśmy się przestali tym przejmować. Oni nas ciągle zastraszają, takie jest działanie diabła. Weszli, rozbrajają od środka, my ich teraz musimy wygnać ze świątyni. To byłby wykład. Jak ich wygnać ze świątyni katolickiej, jak ich wygonimy ze świątyni, następnie trzeba ich wygnać ze struktur Kościoła.
Wygnać to nie znaczy usunąć. Prosić, by przeszli na stronę Chrystusa. Nic więcej. Rozumiecie? To jest, żeby zrozumieć cały mechanizm nawrócenia. A my się my ciągle tylko mamy wieszać, ponosi był ubekiem, miał babę, kąt pieniądze i tym żyjemy. Takie gówienko rośnie, rośnie, rośnie. My są już po uszy, a nam się wydaje, że mamy niebo. Dziękuję. Proszę jeszcze jakieś pytanie? Trzy minuty.
Jaki tytuł będzie miała ta książka i kiedy i przez jakie wydawnictwo będzie wydana?
Wszystko leży w rękach księdza biskupa. Bo tu jest kwestia imprimatur i kwestia ujęcia pewnych kwestii. Nie? Ja też jestem góralem i historykiem i nie ukrywam, że jak wyciacham pewne rzeczy z ujęcia historycznego, to będzie ten problem niezrozumiały. Nie? Jako na, samodzielny pracownik naukowy mogę to w każdej chwili wydać i to zrobię, nie? Ale zależy mi, żeby Duch Święty oświecił, żeby była pieczęć biskupa, żeby to poszło na cały świat. To nie chodzi o mnie myślenie, nie? Ja jeszcze nie widziałem uwag cenzora, więc nie mogę się wypowiedzieć, nie? Jesteśmy na etapie bardzo bliskim. Tylko zaznaczam, znam przebiegłość diabła, że on potrafi tylko istotne punkty obsadzić i później to się rozmywa, nie? Bo to trzeba tylko uderzyć po filarach, ten budynek się walił. Jeszcze pytanie pani miała pytanie, proszę.
Takie konkretne pytanie, czy ksiądz ma jakieś natchnienie, czy kiedyś będzie, kiedy nastąpi ta intronizacja Chrystusa Króla w Polsce?
Proszę pana, mam natchnienie, niech pan zobaczy moje żółte ręce. Wbiłem w tym roku pół tysiąca, pół tony gwoździ. To nie... Dojść do Pana Boga można dojść różnymi drogami. Przez dar modlitwy, przez wysiłek poznania, o tym pięknie mówi papież Benedykt w dwa tysiące szóstym roku na Trzech Króli, że mędrcy doszli do poznania Chrystusa Króla przez światło Pisma i światło gwiazdy. A światło gwiazdy to był ich wysiłek rozumowy. Czytali, oglądali, no i stwierdzili, że to jest to. Światło Pisma to jest Tora, którą po, też musieli mieć w ręku, więc to są różne źródła. Nie musi przed każdym Pan Bóg stanąć, ha, to masz tak, to byłoby za wygodnie. Nie? To są, to, to rozeznanie to jest przez zasługę nauki, nic więcej. Rozumu, czysto rozumu. I Pan Bóg na drodze mi postawia wielu cudownych ludzi do pomocy. To nie ukrywam. Idąc od studentów, moich profesorów, rektorów na uczelni, idąc przez świeckich, bo to dochodzi się, jest kwestia później składania tego wszystkiego. Nie? I w tej książce dokonałem składania. Zaznaczam, ja tu nie pokazałem jeszcze kamuflażu największego, o którym mówię, o głównym kamuflażu, jaki mówię, jakim jest kamuflaż śmierci, konania Józefa Piłsudskiego. Bo to wtedy tu, to, to, tego specjalnie to pominąłem w wykładzie, żeby nie było, że mam konika Piłsudski, ale w książce jest pokazany ten mistrzowski kamuflaż diabła.
Ja go pokazałem delikatne obrazy, ale tu analiza historyczna zdanie po zdaniu i od razu plus y, dokument historyczny. Dlatego na jesieni ukaże się książka, wydajemy Religijność Józefa Piłsudskiego. Ona już jest po korektach, po obróbce. To się teraz ten rok się kręci. Trudny temat, ale to tak wszystko idzie w machinie.
Dziękujemy.
Ja mam tylko krótkie pytanie.
Ostatnie pytanie.
Bardzo krótkie. Jest atak na chrześcijan w Indiach. Czy powinien być jakiś szerszy sprzeciw?
Z tym pytaniem do działu misyjnego kurii waszej. Oni są spraw. Dział misyjny zajmuje się tymi sprawami. Kościół zawsze powinien bronić swoich. To jest pytanie bardzo proste, nie?